Dzień dobry, panie marszałku, witam państwa serdecznie. Dziękuję, że państwo przyszli. Rozpoczynamy briefing prasowy przed trzydziestym ósmym posiedzeniem Sejmu. Wczoraj było tematów politycznych sporo, więc dzisiaj przede wszystkim legislacja. No i niewiele czasu na to nasze spotkanie. Wystarczająco dużo, żeby opowiedzieć o ustawach, ale pewnie na pozostałe pytanie mniej z uwagi na prezydium tuż przed rozpoczęciem Sejmu.
Tak.
Panie marszałku, bardzo proszę.
Dzień dobry. Prezydium Sejmu zaczynamy za piętnaście minut, więc tyle czasu mam, żeby z Państwem spędzić, ale oczywiście dwa, pewnie bardzo trzy polityczne dni tutaj w Sejmie, więc okazji do rozmowy będzie więcej. W, zaczynamy kolejne posiedzenie Sejmu. Na, kole, na poprzednim posiedzeniu uchwaliliśmy dwadzieścia pięć ustaw. To jest, myślę, dość sporo. Na tym posiedzeniu planujemy przyjąć siedem, siedemnaście ustaw, w tym osiem ustaw deregulacyjnych i można powiedzieć, że spór polityczny w Polsce dotyczy różnych kwestii, a tu dzieją się rzeczy w Sejmie, podczas kiedy my się zajmujemy kolejnymi wojnami, naprawdę istotne dla obywateli. Uchwaliliśmy, jak wiecie, możliwość wprowadzenia korekty do zeznania kontrolowanego przedsiębiorcy w czasie już trwania tej kontroli. Wydłużenie terminu powrotu do dawnego nazwiska po rozwodzie, to było kilka miesięcy, teraz jest chyba trzy, teraz jest rok. Zwiększenie zwolnienia podmiotowego z V A T z dwustu do dwustu czterdziestu tysięcy. Na tym posiedzeniu przyjmiemy ustawę, która zwiększy ochronę obywateli zawierających ubezpieczenie O C, odpowiedzialności cywilnej. Będzie możliwa od tej pory dwustronna komunikacja elektroniczna adwokatów i radców prawnych z sądem, co znacznie, mam nadzieję, przyspieszy postępowanie sądowe. Będzie można też dzięki tym ustawom, które na tym Sejmie uchwalili, jeżeli zgubimy paszport za granicą, udać się po tymczasowy dokument podróży czy dowód osobisty nie tylko do placówki polskiej, ale do placówki dowolnego państwa Unii Europejskiej. Więc jest to rzecz, która rzeczywiście też, myślę, wielu z nas ma szansę pomóc. Jeżeli szybko to przeprocedujemy i prezydent podpisze, to może nawet jeszcze na tych wakacjach Polacy będą mogli z tego rozwiązania korzystać.
Będziemy mieli również na tym Sejmie w dość długim i napiętym ustawę o mniejszościach narodowych, która, którą położyłem jako nasz projekt, która zapewni wsparcie mniejszościom narodowym w Polsce w ich dialogu z rządem. Projekt ważny Polski dwa tysiące pięćdziesiąt też na tym Sejmie będzie, który obejmie wszystkie umowy zawierane przez obywateli kupujących mieszkania z deweloperami rękojmią, tak żeby ich prawa były lepiej respektowane wobec tych, którzy mieszkania im sprzedają. Na tym Sejmie też będzie bardzo ważny pakiet dwóch ustaw fundamentalnych z punktu widzenia zawodu psychologa i psychoterapeuty. To są ustawy, jedna rządowa o psychologu, psychoterapeucie poselska, które tak naprawdę regulują całą tę sferę, tak ważną dzisiaj dla naszego życia. Było bardzo dużo głosów w konsultacjach społecznych i spodziewam się, że tak właśnie też będzie dużym zainteresowaniem ten projekt obdarzony na posiedzeniu Sejmu. Chciałbym, żeby te wszystkie projekty, które spływają do Sejmu, a spłynęło ich kilkanaście już w lipcu, zwłaszcza tych deregulacyjnych, zostały wyczytane przed wakacjami, dlatego zdecydowałem o wydłużeniu następnego posiedzenia Sejmu o jeden dzień, więc zamiast zaczynać w środę, zaczniemy we wtorek i Sejm będzie obradował we wtorek, środę, czwartek i piątek od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego lipca, tak żebyśmy zdążyli te wszystkie ustawy przeprocedować przed kolejnym Sejmem dodatkowym, który zwołałem na piątego sierpnia przed zaprzysiężeniem, a później już jest ta kilkutygodniowa przerwa w sierpniowa, która pozwoli nie tylko posłom spędzić czas ze swoimi rodzinami, ale przede wszystkim, która pozwoli też pracownikom Sejmu w, spędzić czas ze swoimi rodzinami, zadbać o swoich bliskich, a nam tutaj, i też o tym wczoraj rozmawialiśmy na Prezydium Sejmu, rozpocząć kolejne remonty i przeprowadzić, których wymaga nasza sejmowa infrastruktura i nie da się ich zrobić w biegu, więc pan prezydent Sejmu wyjdzie szóstego sierpnia i od razu tu wejdzie wiele ekip budowlanych, które zaczną, zaczną swoją robotę. W, co jeszcze mogę pa- Państwu powiedzieć? Pytaliście Państwo, bo ja już też o tym i media o tym donosiły, o wniosek immunitetowy dotyczący posła Macierewicza. Tutaj natknęliśmy się na poważną przeszkodę formalną. Rozmawialiśmy o tym wczoraj z ministrem Bodnarem, szukamy rozwiązania tego, tego wyzwania. Związane jest to z tym, że uzasadnienie wniosku immunitetowego, immunitet, immunitetowego pana Antoniego Macierewicza jest obłożone klauzulą ściśle tajne. Dostęp do klauzuli ściśle tajne ma w tej chwili piętnastu parlamentarzystów. Sejm co do zasady w sytuacjach, które wymagają zniesienia jawności, obraduje w formule tajne, w klauzuli tajne albo zastrzeżone. W związku z powyższym, żebyśmy mogli w ogóle nawet zaopiniować ten projekt w, czy ten wniosek, musimy mieć albo inną klauzulę, albo znaleźć jakieś inne rozwiązanie. Kłopot w tym, że zdaje się, że od samego początku śledztwo w tej sprawie Zainicjowane chyba przez S K W, prowadzone było właśnie w tej klauzuli, ściśle tajne, a więc nie jest to tylko jednoosobowa, jak mogłaby być decyzja w pana profesora Bodnara, żeby tę klauzulę zmienić, no bo jak wiecie państwo, z klauzulami to jest tak, że ten, kto nadaje, ma też możliwość zdjąć. Więc próbujemy ten problem teraz rozwikłać, tak żeby ten wniosek mógł być w odpowiedni sposób procedowany. Zaprzysiężenie prezydenta to państwo wiedzą, że wczoraj podpisałem postanowienie, mam nadzieję, że już jest opublikowane, o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego na szóstego sierpnia na godzinę dziesiątą w celu zaprzysiężenia prezydenta. No i chyba tyle. Zaczynamy za chwilę od głosowań proceduralnych i później ustawa o weteranach, bardzo wyczekiwana, jako pierwsza dzisiaj w Sejmie przez środowisko weteranów poszkodowanych, która wreszcie pozwoli weteranom uzyskiwać odszkodowania niezależnie od tego poszkodowanym, jaki był uszczerbek procentu na, procent uszczerbku na zdrowiu, a nie przepychać się z polskim państwem o to, że jeżeli straciło się część swojego zdrowia, służąc temu państwu, broniąc tego państwa, służąc pod flagą tego państwa, pod jego godłem, reprezentując polskie państwo, niosąc spokój tam, gdzie trzeba, to się trzeba będzie później handryczyć i ciągać po sądach, czy to było trzy procent, czy pięć procent. Był uszczerbek na zdrowiu, była krzywda, państwo polskie powinno odszkodowanie wypłacić i cieszę się, że od, od takiego akcentu dzisiaj to nasze posiedzenie zaczynamy. No to tyle z mojej strony. Pewnie jeszcze mamy czas na jakieś dwa, trzy pytania. Poseł Suski przyszedł, pewnie też będzie pytał.
Republika, bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Daniel Machnowski, Republika. Mam pytanie o dymisję prezes Wód Polskich. Ta dymisja nastąpiła w ciągu ostatnich godzin. Z drugiej strony mamy tutaj zagrożenie meteorologiczne, mamy intensywne ulewy, może dojść do sytuacji powodziowych. Czy dymisja prezes tak ważnej instytucji w tym czasie jest niefortunna? Czy pana zdaniem jest tutaj jak najbardziej na miejscu, jeżeli ta pani się nie sprawdzała na stanowisku?
Ja uważam, że w ogóle Wody Polskie potrzebują jeszcze głębszej reformy. To, że to jest moje zdanie, że stworzono Wody Polskie, a zrezygnowano z tych regionalnego zarządzania w gospodarką wodną, nie było trafną decyzją i nasi poprzednicy moim zdaniem podjęli niewłaściwą decyzję. To nie jest mój resort, to znaczy moje ugrupowanie nie, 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 nie odpowiada za ten resort, bo to nie jest resort Pauliny Hennig-Kloski, tylko Dariusza Klimczaka. Natomiast wierzę, że pan minister Klimczak doskonale wie, co robi. Jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że przed chwilą mieliśmy potężnie niskie stany wód w bardzo wielu rzekach Polski, a za chwilę spodziewamy się w związku z intensywnymi opadami możliwości też, że ta sytuacja pójdzie w drugą stronę. Myślę, że jeżeli jest wątpliwość, czy ktokolwiek w administracji publicznej, państwowej poradziłby sobie z wyzwaniem, które nas czeka, a jesteśmy w takiej sytuacji, że jest wyzwanie, to trzeba dokonywać szybkich i zdecydowanych decyzji.
Jeżeli ja nie znam sprawy i nie znam sytuacji w Wodach Polskich, natomiast wiem z innych, że tak powiem, okoliczności, że jeżeli ktoś na froncie nie dowozi, to się po prostu zmienia dowódcę. I takie rzeczy bardzo często się zdarzają. Mówię, po szczegóły zapraszam do ministra Klimczaka, bo nie mam w tej sprawie wiedzy.
Bardzo dziękuję. W Polsce dwadzieścia cztery.
Dzień dobry, panie marszałku, Szymon Szereda, Telewizja w Polsce. Chciałbym zapytać o napięcia, które się pojawiają w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i też o pański konflikt z posłem Zimochem. Czy to jest preludium jakichś większych podziałów, większych konfliktów, napięć i także o falę krytyki, która się na pana wylała po spotkaniu? Ja bym także chciał zaznaczyć, tutaj nie było nic dziwnego w tym, że pan rozmawiał z prezesem, z prezesem Kaczyńskim, bo ten dialog powinien być, być prowadzony ze wszystkimi środowiskami politycznymi, w przeciwieństwie do tego, co reprezentuje niestety premier Donald Tusk.
Dziękuję panu. To miód na moje serce. No nie, to tak, znaczy no, doceniam słowa, ale rozumiem, że Tusk jest zaklęciem, które też musi paść w każdej wypowiedzi, jak już pada.
Znaczy, to, to nie jest tajemnica, że premier wyklucza z możliwości debaty ugrupowania op- op- opozycyjne.
Coś panu powiem. Pan premier spotykał się z prezydentem Dudą, który nie jest z jego ugrupowania, też w dyskrecji na okręcie wojennym. Pamięta pan pewnie taką sytuację, też państwo bardzo to przeżywaliście, bardzo żeście próbowali dociec szczegółów tego spotkania. Ale może odpowiem na pana pytanie dotyczące przede wszystkim posła Zimocha i naszego ruchu. Ta sytuacja z, z Tomkiem Zimochem to nie jest tak, że ona powstała wczoraj, ona narastała od ponad roku, w, albo nawet i więcej. W, ja uważam Tomka za wspaniałego człowieka. Uważam, że jest fenomenalnym, w ogóle był fenomenalnym dziennikarzem, wszyscy znamy jego dokonania. Jest fenomenalnym działaczem społecznym. Tomek to jest maszyna do robienia akcji społecznych. To jest człowiek, który jest w stanie zrobić konkurs, akcję, zebrać ludzi, skrzyknąć. To jest po prostu człowiek, maszyna do tego. Natomiast on w, nie współpracował, nie grał zespołowo z naszym ruchem już od dawna. W, w związku z powyższym to, co się stało teraz, jest tylko potwierdzeniem faktów, które miały miejsce. W, jeżeli ktoś jest w naszym ruchu, to serdecznie zapraszam. A nawiązując do pierwszej części pańskiego pytania, w, ja moim posłom, czy naszym posłom, naszym działaczom mówię wprost. Jeżeli chcecie złożyć rezygnację, jeżeli chcecie odejść, proszę, przyjdźcie do mnie z dokumentami, z kwitami, połóżcie to na stole, patrząc prosto w oczy, powiedzcie mi, że chcecie odejść. Nie ciągajcie się z tym po mediach, nie, nie, nie róbcie smrodu w jakimiś przeciekami czy pogłoskami. Przyjdźcie, powiedzcie, po męsku skonfrontujcie się z rzeczywistością. Zapraszam. Nigdy nikogo nienawidziłem, nigdy nikogo nie będę nienawidził na scenie politycznej, nawet moich przeciwników czy tych, którzy mówią, nasz czas razem się skończył. Ale uprzedzając pana kolejne pytanie, nie ma takich osób na horyzoncie. Ja takich nie widzę, które chciałyby z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt odejść. My dzisiaj jesteśmy w odwrotnym procesie. To znaczy my dzisiaj potrzebujemy więcej jedności, a nie podziałów, dlatego że taka jest moja ocena. Od kampanii prezydenckiej próbuję ją państwu suflować, moim koalicjantom, wszystkim naokoło, że dzisiaj w Polsce krytycznym podziałem nie jest podział lewo-prawo. Nie jest, przepraszam, złamię tutaj dogmaty, ale Taka moja rola. W Platforma PiS. Dzisiaj podstawowym wyzwaniem jest to, że my za chwilę możemy mieć ekstremistów na pokładzie z łącznie liczonym pewnie około trzydziestoprocentowym poparciem. I to jest dzisiaj zagrożenie dla Polski. I ja dzisiaj próbuję i będę robił wszystko, żeby był w Polsce pokój, a nie wojna. Dlatego będę rozmawiał z różnymi osobami. Z Jarosławem Kaczyńskim też będę rozmawiał, kiedy będzie chce, chciał rozmawiać. Nie zawsze u Adama Bielana, przyznaję, to nie było może najzręczniejsze, ale taką dostałem propozycję w akurat miejsca spotkania, a też zaznaczałem, moje pierwsze spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim miało miejsce o trzynastej. Nie dokończyliśmy go z powodów moich rodzinnych, więc uznaliśmy, że trzeba rozmowę po prostu skwitować, dokończyć. Odbyła się w pierwszym możliwym terminie, w którym miałem tego dnia czas. O dwudziestej pierwszej trzydzieści, bo o dwudziestej pierwszej przyleciałem z Gdyni. Tak, miejsce było wybrane niefortunnie, ale czy będę rozmawiał? Tak, będę rozmawiał, bo uważam, że należy rozmawiać. Nie wchodzę do żadnego rządu technicznego, nie interesują mnie te propozycje. Uważam, że te klocki się nie składają, że to nie klika, że to nawet taki pomysł rozważany teoretycznie, a nie rozważam go, bo jestem w innej koalicji, przyniósłby dzisiaj w Polsce więcej chaosu niż porządku. W, dzisiaj natomiast musimy rozmawiać o Ukrainie, musimy rozmawiać o Stanach Zjednoczonych, musimy rozmawiać o nowym prezydencie, więc tak będziemy rozmawiać. I nie zamierzam nikogo w, przed nikim chylić czoła, znaczy klękać teraz albo przepraszać za rzeczy, które w mojej ocenie są oczywiste. A oczywistą rzeczą jest, jeżeli się chce pokoju, a nie wojny, że rozmawiać trzeba, nawet z tymi, z którymi się głęboko nie zgadzasz, nawet z tymi, co do których postępowania nie masz wątpliwości, że często postępowali źle. Zresztą druga strona w mojej sprawie też nie ma żadnych wątpliwości. Więc spokojnie. Rozmawiać trzeba, teraz się trzeba skupić na przebudowie tego rządu i przebudowie, zwiększeniu efektywności tej koalicji, a rozmawiać będę i z rządzącymi, i z opozycją i będę przekonywał mój klub i będę przekonywał moją partię, że dzisiaj jest czas myślenia nie o tym, jak zrobić grupę rekonstrukcyjną z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tylko jak się przygotować na dwudziesty siódmy, który będzie zupełnie inny, gwarantuję to wam. Słyszałem ludzi, byłem, rozmawiałem, gwarantuję wam, że będzie zupełnie inny niż wszystko, czego doświadczyliśmy do tej pory.
Dziękuję. Ostatnie pytanie, pan redaktor Tok F M. Przepraszam, ale mamy mało czasu, więc po jednym.
To tylko króciutko chciałem zapytać, panie marszałku, czy
Panie redaktorze, nie.
Nie, nie, nie,
jeśli podczas
Poproszę Tok
ale proszę, panie
dzisiejszej...
F M.
redaktorze, będziemy mieli czas, proszę następny.
Chciałem się dowiedzieć o dzisiejsze spotkanie liderów. Czy jest szansa, że po tym spotkaniu już...
Jest dość wieczorem, wie pan, nie wiem jak państwo to też się...
No rozumiem, że o osiemnastej, czy nie?
I poza Sejmem,
No domyślam się. Natomiast chciałem się dowiedzieć, czy tak jak nam mówiono wcześniej, ten, ten harmonogram rozmów przewiduje, że dzisiaj już będziecie rozmawiali o konkretnych nazwiskach, konkretnych resortach i że rzeczywiście, tak jak pan premier zapowiadał, w przyszłym tygodniu, jest połowa lipca, piętnastego lipca, czy wtedy poznamy już nowy kształt gabinetu Donalda Tuska?
w mieszkaniu premiera. Pan premier pokazał nam swoje propozycje. Mieliśmy bardzo długą, chyba czterogodzinną rozmowę na ten temat, na temat tej propozycji.
To jest propozycja, która no, będziemy nad nią pracować. To jest dobra propozycja wyjściowa. Dzisiaj rzeczywiście kolejne okrążenie musimy zrobić, bo usłyszeliśmy propozycję, poszliśmy do swoich ugrupowań, wracamy po tym, co usłyszeliśmy, no bo to nie ja mam większość, tylko posłowie decydują o tym, to ugrupowania decydują o tym, więc musimy to mieć skonsultowane. Więc dzisiaj pewnie będzie drugie okrążenie, czy ostatnie, nie ostatnie w mojej ocenie. W mojej ocenie pewnie będą potrzebne jeszcze jedno albo dwa okrążenia, żeby ten proces dopiąć. Nie wiem, czy zawsze na naszym szczeblu. Natomiast myślę, że trochę źle się stało, że my rozmawiamy cały czas tylko o kadrach, personaliach, stołkach, przesunięciach, a nie rozmawiamy, a postulowałem to, o rzeczach do załatwienia, o sprawach do załatwienia. Bo jak dzisiaj jadę w Polskę i ludzi pytam, to oni mnie pytają, kto będzie ministrem tego czy siamtego. Tylko pytają mnie, a co z tymi rzeczami, które nie zostały zrobione, a obiecaliście, a co z tamtymi, a co z tamtymi? Jaki my mamy pomysł na sytuację, w której ekstremiści za chwilę... Słuchajcie, ekstremiści dzisiaj biorą nie z ekstremów. Ekstremiści dzisiaj budują z centrum. Ekstremiści dzisiaj wyjadają nasze elektoraty. Ludzi, którzy nam zaufali, ludzi, którzy w nas pokładali nadzieję. I nie mówię tylko o Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, żebyście mieli jasność. Więc my dzisiaj musimy powiedzieć ludziom, że co, co jest tym naszym nowym rozdaniem, jak my chcemy to budować, a nie tylko rozmawiać o stołkach. Ale rozmowa o stołkach też jest potrzebna. Pyta pan, czy piętnastego lipca. Ja rozmawiałem o tym z panem premierem też ostatnio. Ja uważam, że bardziej realistyczny i taki zaproponowałem jest termin pierwszego, drugiego Sejmu lipcowego, czyli tego dwudziestego drugiego, dwudziestego piątego lipca i będę namawiał koalicjantów, żebyśmy wtedy ten proces zamknęli, ale na pewno przed zaprzysiężeniem prezydenta i na pewno przed sierpniowymi, sierpniową przerwą. Więc tak widzę ten proces. Dzisiaj kolejne okrążenie, na pewno nie ostatnie. W, będą pewnie jeszcze, jak mówię, ze dwa. W, ja jestem dobrej myśli po tym spotkaniu. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to tak poukładać, żeby to był mniejszy rząd. Rząd taki, któremu premierowi będzie łatwiej operować, sprawniejszy, no tylko cały czas brakuje mi tego, żebyśmy bardzo jasno i czytelnie zakomunikowali, nie tylko dokonaliśmy roszady na szachownicy, tylko jeszcze raz powiedzieli wyraźnie ludziom, w co my tak naprawdę gramy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy i zapraszamy.